I... O, wyczułem jakichś pachnących ludzi mądrych. No, to witam was tutaj w Terrarii. Mojej chyba ulubionej grze indie. Grze, w której mam chyba z... Halo, Steam, nie wyświetla się. Mam z 300 godzin może, plus na piracie się liczy, bo kiedyś miałem pirata, teraz jest na Steamku. No i co? Niestety moich postaci, jak widzę, już nie ma. Ale cóż tego. Powiem tak, ja to zawsze robiłem albo taką samą postać, albo losowo, bo kogo to obchodzi, szczerze mówiąc. Wygląd postaci w grze. Nie, niektórych obchodzi z jakiegoś powodu. Ja bym sobie zrobił coś... Albo wiem, co zrobię. Zrobię od nowa. Dam mu pyk. Pyk. Albo zrobię łysiaka i będzie spoko. O, łysy murzyn. Cyk, okej. Nazwę go Muzyn. O, widzieliście to. Profesjonalne rzeczy. Teraz nowy świat. Dam sobie średni, bo zawsze grałem na dużym, ale duży jest jednak zbyt duży. Nie, ekspert, jestem na sobie na eksperta. Dla mnie gry to jest przyjemność, a nie mordęga z poziomem trudności. I nazwę to... Pomysłowo oczywiście. A i teraz tworzenie świata. Na szczęście z moim potężnym procesorem, płytą główną magiczną, ramem i dyskiem twardym, to powinno zająć kilka minut, znaczy kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. I nie podoba mi się to, że teraz wiadomo, że robi się Crimson czy Corruption, bo przedtem było takie robisz, robisz i myślisz, będzie Crimson czy będzie Corruption? A teraz jest wiadomo, co będzie. I to jest dla mnie problem, tak samo to, że nie dałem sobie stopera. Nie wyłączyłem trybu samolotowego, nie włączyłem trybu samolotowego, który sprawi, że nie będzie pi, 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 pi co chwilę z telefonu. 14%, tak nie za bardzo. Ojej, 100, 108 godzin tu mam, bo nie wyłączyłem ostatnio. Okej, 20 minut na odcinek, myślę, będzie spoko. Mam nadzieję, że mi się będzie chciało to nagrywać w miarę. Jej. Teraz. I cyk, nie ma ekwipunku. Super. Już wróciłem. Znaczy przedtem miałem mody, może przez to nie działało. A teraz najgorsze jest to, że będę musiał wszystko od początku skleić sobie w programie jakimś. O, koper mamy. Wolałbym tinę. Tin, znaczy miedzi to jest. A się przyzwyczaiłem do angielskich nazw. Bo polska wersja jest stosunkowo od niedawna. Od roku, może dwóch.
A ja w to grałem od premiery właściwie, choć przez pierwsze 3 lata miałem chyba pirata, potem kupiłem na promocji. Kiedyś byłem piratem generalnie, ale już nie jestem. Brzydzę się takimi teraz. Tak, tylko mówię. W ogóle powiem wam, że śmieszne rzeczy ja robię w internecie, znaczy inni ludzie robią. Bo wiecie, jesteś sobie takim normalnym człowieczkiem, patrzysz komentarze, na przykład jest temat, czy Red Dead Redemption 2 będzie na PC. Choć poruszałem ten temat, to kiedyś napisałem, że wydaje mi się, że będzie, bo to by było głupie, nie zarobiliby Rockstar coś tam, coś tam. Jaka jest odpowiedź To jest za blisko. Corruption jest zbyt blisko. Spadaj stąd. Zgadnijcie, jaka była odpowiedź konsolowców, wracając do tego. Zgadnijcie, powiedzieli, możesz mieć rację? Albo nie masz racji? Nie, powiedzieli, idź sobie grać swojego Fortnite'a z kolegami z czwartej klasy, ty piraci jebany. Jakoś tak odpowiedzieli. Więc, no, ja przypomnę, że te same osoby piszą, że pecetowcy nie zasługują na Red Dead Redemption 2, bo są zbyt toksyczni. To są te same osoby, jakby co. Nie, że po prostu ta sama grupa. To są te same osoby. Szczyt hipokryzji. I w ogóle powiem tak, jak chcecie być popularni na YouTube i mieć dużo komentarzy, zróbcie film o nazwie na przykład PC versus konsola. Wtedy zleci się tysiące debili, z obydwu grup oczywiście. Pecetowcy wyzywający konsolowców od tego, że to jest biedna rzecz, 30 FPS-ów, słaba grafika. I konsolowcy mówiący takie bzdety jak dobry PC to trzeba 5000 wydać. To ciekawe, mnie to w ogóle zaskoczyło, ale składałem takiego PC na szybko, żeby pokazać, że mogą być dobra jakość w 2000 złotych cenie. I wiecie co? Za około 2200 złożyłem zestaw, który ma w sumie 60 FPS-ów w Full HD, więc lepiej niż konsola. Bardzo spoko. W sumie to... Ajajaj, umarłem. Jeden miecz spadł, ojej. W sumie to lepiej niż konsolę, bo problemem takiego PS4 Pro jest to, że niby ma to 4K skalowane metodą szachownicową, bodajże tak się nazywało. No to nie ma 60 FPS w wielu grach, choć można to zmienić. To jednak w Rise of the Tomb Raider masz niestabilne 50 FPS-ów, w niektórych grach masz niestabilne od 30 do 50 FPS-ów, jakoś tak chodzi. Różnie jest. Ja wolę mieć średnią grafikę i 60 FPS-ów, bo płynność jest ważniejsza po prostu.
W ogóle też powiem, że ja kiedyś byłem takim kolesiem, który gra w dużo, dużo starych gier. Jak ktoś oglądał mój kanał za czasów takiej fajnej serii Kolekcja Klasyki, którą polecam, bo jest dla mnie bardzo dobrze zrobiona, przynajmniej większość odcinków, bo tam mi się chciało to robić, potem już mi się nie chciało, to ktoś mógł pomyśleć, że ten gościu gra tylko w stare gry i ma słaby komputer. Nie wiem, czemu tak niektórzy myśleli. Nie mam słabego, mam Ryzenka 1600X i GTX 1060. No, to nie jest słaby komputerek. Ale wiele osób było, że ten panlama żyje w starości, przed tym wiekiem, takie tom. A prawda jest taka, że ja po prostu lubiłem wtedy grać w stare gry. Tylko teraz pograłem sobie trochę w nowe gry <laughs> i stwierdziłem, że jednak wszystkie stare gry, jakie były dobre i mnie interesujące, to już zagrałem. I jednak wolę marnować czas na granie w nowe gry, bo jednak trzeba to zobaczyć. Po prostu patrzcie sobie na starą grę i patrzcie na nową. Nowe gry są robione pod to, żeby jak najwięcej osób zagrało i żeby jak największej ilości osób się to podobało. I wiele osób narzeka, że te gry Ubisoftu na przykład są takie same, powtarzalne są takie banalnie proste, ri, ri, ri. A ja się przyznam, że takiego Asasyna bardzo lubię, choć jest trochę za proste, jak dla mnie to jednak lubię. Tak jakoś po prostu. I wiele nowych gier. Po prostu wolę bardziej niż stare, które... Generalnie problemem starych gier zawsze było to, że były w pewnych aspektach archaiczne. Choć są pewne wyjątki. Na przykład Doom. Jedyny problem Dooma jak dla mnie starego jest to, że ma te etapy strasznie tak zrobione jak labirynty. I to jest po prostu wkurzające. Chodzenie po czymś takim. Ale nowy Doom jest genialny. Teraz sobie stwierdziłem, że po co grać w staroci, jak mogę grać w nowości. I gra w nowości. Tak nowo, znaczy... Powiedziałbym, że jak dla mnie takie gry, które że zaczęła się dla mnie taka era najlepszych gier, to PS2. Wtedy się zaczęła robić taka gra trochę casualizować, ale nie tak źle i fajne jest, fajne jest. Ostatnio sobie grałem w Wolfensteina z Wolfenstein, nie wiem, jak to wymówić. Wolfenstein. Tak się powinno mówić. Z 2009 roku. Powiem, że genialna gra. Bardzo fajna, choć ma parę słabych elementów, to jednak mi się grało bardzo przyjemnie. Jeszcze zgrałem sobie niedawno też w Kroniki Riddicka.
Rok niby 2009, ale w tym pakiecie z Kroniki Riddicka Assault on Dark Athena, bodajże tak się nazywa, jest jeszcze część pierwsza, jak właśnie grałem część pierwszą. Powiem tak, fajna gra, strzelanie przeciętne, za mało strzelania trochę i za bardzo skradankowa gra, która czasami wkurza. I trochę lokacje zbyt bardzo wymagające momentami backtrackingu i trochę się idzie pogubić, ale fajna gra, fajny klimacik, ale fabularnie jakaś super nie była dla mnie. Wiele osób się nad tą grą tak podniecało, jak to jest super, zajebista gierka, ale dobra. Jedna z najlepszych. Dla mnie to jest po prostu dobra bardzo gra. 8 na 10 maksymalnie i no tyle powiem. Okej, idziemy w jaskinię, bo tak się powinno w tej grze iść. I skrzyneczka. Jak ja to lubię. Coś ciekawego w sumie niezbyt. I czy to już będzie koniec tej jaskini, bo się skończy? Nie, tu jest wody dużo. Slime spadł. O ci jasny gwint. Ojej, w ogóle chyba zacznę robić jakieś vlogi, bo ostatnio się u mnie takie fiksy dzieją, że warto powiedzieć o pewnych wydarzeniach w stodole, powiedziałbym, a nie mówić tego tylko na odcinkach. Choć też to będę mówił na odcinkach takich zwykłych, może z Terrarii czy coś. Bo jednak ja zawsze lubiłem robić takie serie, wiecie, Terraria to jest gra, w której po prostu sobie gram i coś mówię. A nie, że macie fabułę czy coś. Możecie sobie odpalić odcinek 30, jest fajnie, a nie odpalacie Wiedźmin 3, odcinek 50 i o co chodzi w tej grze. Co ten koleś zrobił dopiero. O cię jasny! Spadaj! Nie zrobiłem sobie miecza. I ja tu umrę. Dobra, zabij mnie. Zabij. Nie zrobiłem miecza i to jest rojnik mrówkolów. Niektóre nazwy są głupie. Tak dla mnie. Chyba że są nazwy prawdziwych stworzeń. To by było trochę takie nieprzychylne dla mnie. Ajajaj. Najgorzej jak tego zapomnisz, szczerze mówiąc. Tyk, tyk. Mam tu chyba zamiar iść pod postać strzelecką, bo w Terrarii to jednak najlepiej strzelać. Miecze, takie melee rzeczy są jakieś takie niezbyt jak dla mnie. Choć zależy, zależy. Na szczęście jak gra się jako postać, jako jedna postać bez kolegów, to można iść wszystko, bo jak się idzie z kolegami gra, to jednak każdy powinien mieć swoją, powiedzmy, klasę, bo tak to jest trochę niezbyt, że ten gościu ma itemki do wszystkiego, inny kolega nie ma nic, bo po prostu nie był pierwszy i nie zabrał tego jako pierwszy.
Okej, to może lepiej tam pójdę, jak poszedłem przedtem. A ja powiem tak, problem Terrarii jest taki, że na początku nie ma się grappling hooka. I to mi się nie podoba. Trzeba tak się starać z tym wszystkim. Chodzić, tego robić. I dopiero po... Ajajaj, spadłem se. Ale w ogóle podoba mi się, że... Znaczy aktualnie ma być aktualizacja, która zrobi lepsze i lepszą jakość wody chyba? Jakieś powiewające liany czy coś i to mi się podoba. Że takie coś będą robić. Choćby wolałbym taki większy update w stylu, że macie nowe rzeczy. Nowe zbrojki takie tam. Ale wracając, jak ktoś może widział, to ja generalnie znalazłem kocią czaszkę w stodole. Jak chodziłem za kotką, która ma młode gdzieś, niestety tylko jednego, bo gdzieś jej się zapodział, nie wiem, co się mogło stać. Bo ona chyba urodziła ogólnie u sąsiada gdzieś i nie wiadomo, jakiś kocur inny może, bo z tego co wiem, kocur może zjeść młode, jeżeli chce się zabawić z kotką. Informacje z internetu, nie jestem pewien. Tak się już raz w sumie stało, że jej młode zostały zjedzone, potem chodziła taka biedna, miał cała. 2 miesiące później już miała kolejne, które jednak przeżyły na szczęście. Były 3, 2 burę, kotka i kocur i czarna kotka. Kotkę daję sąsiadowi generalnie. Teraz ma tylko jednego czarnego, nie wiem w sumie co, nie patrzyłem. Niech sobie leży w spokoju. I najgorsze jest to, że mam jeszcze tą czarną kotkę. To jest takie, ja patrzę, no jest to doma, no siedzi sobie. Siedzi sobie coś podejrzanie tam, bez przerwy, jakoś nie odchodzi na krok. To postanawiam sobie tam wyjść do niej. Ja przychodzę, patrzę, no siedzi sobie czarna, czarne takie coś. I ma, no to sobie ją głaskam, głaskam, nagle takie, coś duży ten kotek. Patrzę, patrzę, a tam kuźwa kot. Jeden czarny, drugi czarny. Chyba, znaczy nie wiem ile tam jest kotków, ale na pewno jest jeden czarny, jeden bury i chyba kolejny czarny. Aj, to jest problem, będę te koty na kilogramy sprzedawał chyba teraz. Najgorsze jest to, że teraz do mnie jakieś czarne przychodzą kocury i mi ją ścigają. Ona chyba nie wiem, czy chce zbytnio się z nimi zadawać. Nie wiem. Wczoraj ścigałem takiego jednego czarnego z godzinę. Z szybyka. I powiem tak, ja zrobię o tym film, taki żartobliwy oczywiście, ale jak chcecie pozbyć się kota, jakiegoś takiego, wiecie, takiego niezbyt wam się podobającego, To najlepiej, po pierwsze, mieć grube rękawice. Po drugie, jakiś kijaszek, tak, ale wiecie, humanitarnie, kota się nie bije. Ewentualnie trzyma się go. Ja tak wziąłem takie grube rękawice, wziąłem tego skurczybyka, trzymałem go z 5 minut, on się tak wydzierał, gryzł mnie w te rękawice i ja tego nawet nie czułem, taka była fajna, gruba. I potem się wyrwał, bo to był silny skurczybyk, on ma z 3 lata, 4 może. To jest kocur sąsiadów. U mnie też jest taki jeden czarny, tylko on nie jest taki zawzięty jak ten. Bo on też coś do kotki ma, ale on nie idzie do niej ją gryźć. Tylko łaził za nią, tylko tyle widziałem przynajmniej. Jego też ścigam teraz, bo mi innego kota pogryzł, bo... O, ja generalnie mam trochę tych kotów. Oj, oj, oj. Kiedyś może będzie więcej filmów o tym, bo lubię kociaki, to będą filmy o nim. I właśnie teraz tutaj sobie śpi u mnie jeden biało-czarny. Chyba najbardziej znany z moich kotów. Już występował w kilku filmach na Polish Polish, w serii Cat in the Box, czy Of the Box, chyba in the Box. Występował w innym filmie na tym kanale już. Znacie gościa. Łateczek, taki ładny, seksowny kotek. Wow! O, z niego zrobiłem mięso generalnie też. W ogóle zobaczyłem, że jak nie daję czwartej gęstości, to mi suby odchodzą. I no, trzeba się wziąć za coś i tą terrarię będę nagrywał teraz. Mam nadzieję, że to będzie tak codziennie. Nie codziennie. Co drugi dzień? Nie wiem, albo chciałbym przynajmniej 2 razy w tygodniu. Może będzie tak, że jeden dzień wakacje, znaczy się wakacje dopiero zaczynam to wrzucać tę terrarię, jakby co. Bo teraz jest jeszcze maj, 20, 30, 30 znaczy się. I mam zamiar zrobić tak, żeby ta seria była całe wakacje, tak co drugi dzień może mi się uda. Zobaczy się, jak mi się uda to nagrać w ogóle. Ile odcinków mi się będzie chciało i takie tam. Najpierw zapas sobie jakiś zrobię. Bo jednak trzeba z tym YouTube'em teraz ruszyć troszkę, jak wakacje są, jest czas. No to wiecie, trzeba coś robić. Plus wakacje te streamy są, jak wiecie. Ale okej, ja o planach nie mówię, bo zawsze mówię kiedyś o planach na YouTube potrafiłem mówić pół odcinka i w sumie to się nie sprawdzało, więc nie warto.
Ale cóż, trzeba też będzie... Wakacje będą pracowite dla mnie. Mam zamiar przejść parę gierek, które mam do nadrobienia w swojej kolekcji. Niektóre porzuciłem albo dałem takie, wiecie, że może zagram, może nie. No wiele tych gierek. I aktualnie jak przestaję teraz kupować w ogóle gry starsze niż rok 2000, powiedzmy czwarty gdzieś. Bo mam dość takich starych gier, jak mówiłem już przedtem. Mam jednak zamiar też przejść parę gierek w wakacje na nowo. Najpewniej na streamach się zobaczy jednak. Na pewno będzie Gothic 1, bo to najlepsze wyświetlenia ma. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Well. No cóż, mam też nadzieję, że to jako tako brzmi ten odcinek tak w ogóle. Bo kiedyś się bawiłem w ustawienie OBS, ale się okazało, że OBS jest tylko dobry do live'ów, bo nagrywanie zwykłe jest tak problematyczne, że co jakiś czas może być tak, że nagrywasz na przykład godzinny odcinek sobie nagrasz i się okaże, że ten pieprzony OBS ci nie nagrał obrazu. Dlatego OBS jest dobry, jak masz dwa ekrany, monitory. Ja mam jeden na razie. Drugi chyba mi nie będzie potrzebny. Tak mi się wydaje. Jakoś nie widzę sensu w nim. Ile tego tungstena? To jest Wolfram chyba, tak? Czy nie spolszczyli tego? No. W ogóle coś czuję, że ta seria będzie mieć tungsten, ale tungsten to jest chyba Wolfram właśnie na polski. Nie mam pojęcia, nie pamiętam już. Coś czuję, że ta seria będzie mieć tak do 30 odcinków. Mam nadzieję, tak po 20 minut. Ale już tu się zbliżamy do końca tego limitu jednego odcinka 20 coś minut. Wyłącz się tylko, panie mądre. O cie! A, to jest ten słabiutki. Ale jak pamiętam, jak kiedyś lubiłem grać w Terrarię. W sumie co roku w nią chyba gram. Z ziomkami najlepiej, ale nie mam tutaj nikogo, kto by tak grał codziennie. I można by było nagrać 5 odcinków dziennie. Nie, chyba nagram sobie 2-3 dzisiaj i będzie tyle. Mi to wystarczy. Teraz tak. Ryzykować, czy coś tam jest, czy niezbyt. Chyba nic tu nie ma. Nie wiem w sumie. Niech się wyleje woda. A, no i co, skurczybyku? Mrówkolowy. Mrówkolwowy jakiś. Nie wiem, ale ja wyleję tą wodę. Niech się wyleje. Troszkę wolno się wylewa. Teraz będzie szybciej, ale będzie ciemniej.
Problem jest taki, że ja sobie z tym typem niezbyt poradzę. Chyba że jakoś tak go z łuku. O, uciekł. O i właśnie. Nie, bo on przez to przejdzie chyba, tak? No bo, o. Ui, ui. A! Goni mnie skurczybyk. Zaprzestał niby, ale... No. A w ogóle swoją drogą kupiłem sobie taką fajną gierkę na Gogu. Asterix i Obelix XXL2. Gra w ogóle bardzo fajna. Robiłem kiedyś o pierwszej części film. I przyznam się do tego, mam trzy części tej serii. Znaczy to jest Obelix i Obelix XXL1, 2 i Asterix na Olimpiadzie. Z tym, że na Olimpiadzie to jest gra jako tako nie do końca ten Asterix i Obelix XXL seria, tylko to jest trochę przerobiony. Nie wiem, czy ktoś zna taką grę. Artur i Minimki. Naprawdę tę grę kiedyś lubiłem, tylko odpalenie tego na Windowsie 10 jest praktycznie niemożliwe. Nie znalazłem sposobu. Bo używałem mojej płytki oryginalnej, piraty robiłem, jakieś kraki, nic nie działa. Może kiedyś gra doczeka się, nie wiem, remastera jak ten XXL2, bo to była naprawdę wspaniała gra jak dla mnie. Mi się tak podobała. Ukończyłem 4 razy, ale na Windowsie niestety mi nie działa, albo po prostu płytka coś nie działa. Chociaż nie, Pirat też nie działa, więc to chyba nie tego wina. Na siódemce mi jakoś pykało kiedyś, ale różnie. Raz działało w 5 FPS-ach, raz w stałych, więc trudno mi to powiedzieć. Niestety, no, gra była świetna, ale już nie działa. A co do XXL2, to no, miałem dwójkę oryginalną, tą zwykłą, nie remaster i no jakby to powiedzieć, nie działała. Odpalało się menu i tyle. Crashowało potem, więc spiraciłem. No cóż. Ale to by było na tyle dzisiaj. 22 minuty powinny być jakieś. Na razie.